Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek o siekierach. Jeśli potrzebujecie kupić siekierę i zastanawiacie się, jaką wybrać, to ten film jest dla Was. Nie chcę skupiać się na firmie, na marce danej siekiery, tylko na rodzaju bądź na wielkości. Chcę Wam tutaj pokazać dużą siekierę. Zobaczcie, jaka ona jest duża. dwa i pół kilograma. Jest siekiera do ciężkich prac, do dużych kawałków drewna, do rozłupania. Trzeba mieć naprawdę dużo siły. To jest akurat model Chopper dwa tysiące pięćset siedemset czterdzieści milimetrów. Ja mam takie siekiery z firmy Celfast, polski producent, bardzo dobra jakość wykonania, kolorystycznie też mi odpowiada, ale jeśli decydujecie się na wybór siekiery takiej dużej, to naprawdę trzeba być dużym, silnym człowiekiem, przeważnie dla mężczyzn. Ten zamach, ogromny zamach powoduje, że możemy rozłupywać duże kawałki drewna. Tych różnych, e, rozmiarów siekier jest naprawdę sporo. Ja mam tylko takie przykładowe trzy. Tutaj jest taka mniejsza siekiera, nazywa się Chopper tysiąc dwieście czterysta pięćdziesiąt milimetrów. Zobaczcie różnicę, no prawie połowę mniejsza. Taką siekierą możemy rozłupywać drewno, yy, oburącz, ale też można to zrobić jednoręcznie, jeśli mamy tyle wystarczającą, yy, wystarczającą ilość siły, żeby tutaj za koń-, koniec trzymać i rozłupywać. Oczywiście też ta siekiera jest z firmy Celfast. Kolejną siekierą, nie wiem czy nazwać można ją siekierą, bo to taki maleńki toporek. To jest Universal sześćset dwieście sześćdziesiąt milimetrów. Naprawdę jednoręczna, jednoręczny taki toporek, taka siekierka do rozłupywania małych elementów drewna na ognisko, na grilla. I teraz porównam Wam, zobaczcie wielkościowo, to jest ta pośrednia, również jest <laughs> duża różnica. Do ostrzenia siekier warto mieć ostrzałkę dedykowaną. Ja oczywiście z tej firmy mam. Taka ostrzałka bardzo prosta. Wystarczy tylko tutaj przez te dwa kółeczka przeciągać kilka razy i tu w ten sposób ostrzymy siekierkę czy toporek. Więc też warto sobie, y, takie coś kupić. Wszystkie te siekiery, o których Wam mówię, mają takie zabezpieczenia Plastikowe. Dzięki temu też y, tutaj Wam się nic nie uszkodzi, nie, Wy się nie skaleczycie. Siekiery też posiadają taki uchwyt do powieszenia i to wszystko może Wam ładnie wisieć. Pokażę Wam teraz taki fragment filmiku, który nagrałem wcześniej, jaką siekierę wybrać, czy jaka siekiera do czego. Więc jeśli się jeszcze nie znudziliście, to zapraszam na ten fragment filmu. Zgodnie z oczekiwaniami nagrywam odcinek o prezentacji siekier i sprawdzimy, jak one działają. Opowiem też, do czego służy dana siekiera i dlaczego jedne są dłuższe, drugie są krótsze, jedne są cięższe, jedne lżejsze. Jak wybrać taką siekierę dla siebie, żeby mieć na przykład. Mamy tutaj taką siekierę rozłupującą Chopper dwa tysiące pięćset, siedemset czterdzieści milimetrów. Tych siekier rozłupujących producent tutaj ma w swojej sprzedaży cztery. Chopper rozłupujące tysiąc dwieście, tysiąc sześćset, dwa i pół i dwa tysiące siedemset. Ja akurat tutaj mam dwa tysiące pięćset. Producent na te siekiery udziela dwadzieścia pięć lat gwarancji. Jest to producent polski. I teraz te oznaczenie dwa tysiące pięćset odnosi się, że ona ma dwa tysiące pięćset gramów, czyli dwa i pół kilograma. I długość siedemset czterdzieści milimetrów, czyli siedemdziesiąt cztery centymetry. I teraz siekiera rozłupująca, zobaczcie, ma tutaj takie szersze wypustki w stosunku do tej uniwersalnej. Jeśli chcecie wybrać tylko jedną, no to może warto się zastanowić, czy kupujecie siekierę rozłupującą, czy taką uniwersalną. I wtedy dla przykładu macie tutaj siekierę uniwersalną, która ma jeden przecinek sześć kilograma, czyli tysiąc sześćset gramów, ma długość sześćset piętnaście milimetrów, czyli sześćdziesiąt jeden centymetr. I ona jest z serii uniwersalnej, to jest uniwersalna największa. I zobaczcie, ona tutaj ma ten klin już dużo mniejszy w stosunku do tej siekiery rozłupującej. Ewentualnie taką bardzo uniwersalną siekierą, z której mogą korzystać i kobiety, i mężczyźni, to może się okazać, że właśnie ta siekiera czterdzieści pięć centymetrów i jeden przecinek jeden kilograma wagi i ten typ uniwersalności pozwoli Wam do różnych prac takich ogrodowych, Na taką mniejszą skalę. Przy okazji chciałem Was zaprosić do zakupu mojej książki Amatorska uprawa warzyw i owoców. Książka dostępna w formie papierowej w klasie premium, kredowy papier, setki kolorowych zdjęć, dwieście pięćdziesiąt stron. Omawia uprawę w większości warzyw i owoców, ale również o szkodnikach, chorobach, jak sobie z tym wszystkim radzić. Możecie też tą moją książkę kupić w formie elektronicznej, e-booka, dedykowanej z Waszym imieniem i nazwiskiem. Koszt niewielki, jak chodzi o cały zasób wiedzy. Wszystko jest dostępne na amatorska uprawa kropka p l. Tam też możecie napisać mi, czy chcecie dedykację, czy autograf. Możecie też kupić oczywiście tę książkę na Allegro, tam jest ta opcja Smart. Różnica w cenie nie powinna być duża między Allegro a, a sklepem, ale to Wasz wybór. Zapraszam serdecznie, święta tuż, tuż, więc może akurat będzie to dobry prezent dla kogoś bliskiego czy znajomego. Dzięki jeszcze raz. Do usłyszenia, do zobaczenia.